Witam wszystkich hodowców w odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mamy zapakowanych kilka gołąbków. Zrobimy dzisiaj trening. Dawno żadnego odcinka nie było nagranego, nawet bardzo dawno postanowiłem coś nagrać. Pierwszy trening gołębi młodych. Mam pięć młódków, znaczy młódków, no już takich podrośniętych. I poczekajcie, raz, raz, dwa, trzy i cztery, cztery samiczki są, są z tamtego roku i pięć jest gołąbków z tego roku. Z tamtego roku te samiczki też wziąłem, dlatego że w tamtym roku mało treningów miały, dlatego trzeba ich trochę pobudzić. Zobaczymy, może będą fajnie gołąbki wracać. No, no i też te młode trochę poprowadzą pierwszy raz, bo w linii prostej gołąbki mają jakieś pięć sześć kilometrów, dokładnie nie jestem pewny, bo tutaj mam prawie tak siedem, zrobiłem coś takiego. Ale jakieś pięć, pięć, no pięć mają na pewno w linii prostej. Powinny iść w tamtym kierunku. Tutaj trochę przy lesie ich puszczam delikatnym, ale myślę, że sobie dadzą radę. Na wstępie możecie łapkę zostawić, suba, jeżeli się film spodoba, będzie fajnie. No i co, będziemy wypuszczać w tą stronę gołąbki, nagramy jak przylecą. Suba zostawcie, łapeczkę, jakiś komentarz ciekawy i będzie fajnie. Zobaczymy, jak gołąbki sobie poradzą. Już takie widać są podrośnięte, bo to jest ten młódek na przykład. Otwieramy. Gołąbki poleciały. Zobaczymy. Mam nadzieję, że powracają wszystkie. Tutaj sobie lecą. Ładnie. Jeden jest taki trochę młodszy, ale myślę, że powinien sobie chyba poradzić. Zobaczymy. Myślę, że powinien sobie poradzić, ale zobaczymy. O, jeden się odłączył. Ale to starsza samica z tamtego roku się odłączyła. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, jak to widać, czy mi ostrość na pewno złapała, ale... Ale gołąbki chodzą, chodzą. Słońce jest trochę, bo jest godzina prawie dwunasta. O, krążą, krążą. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że znajdą drogę powrotną szybko. Bo w tym roku jest tych, tych, tych z tamtego roku gołąbków to jest też pierwszy trening, a w tamtym roku najdalej były gołąbki tylko puszczane na pięćdziesiąt kilometrów yy, zeszłoroczne, także to nie jest yy, duża odległość. Chodzą, chodzą, cały czas, kurde, chodzą. Widać ich tutaj, o. Ładnie pracują. Zobaczymy, może, kurde, ładnie przylecą.
Dobra, ja jeszcze chwilę popatrzę, za jakąś minutkę. Za jakąś minutkę jadę i pokażę wam, czy gołąbki przyleciały, czy nie. Gołębnik jest zamknięty, także powinny wszystkie siedzieć na dachu. Ale widzę, że już tam w dobrym kierunku się kręcą, a jeszcze zakręciły. Dobra. Dobra, widzimy się już na miejscu. Nie ma co przedłużać. Cięcie. Wróciliśmy do domku. Niestety nie zdążyłem, kurde, nagrać, już dwa usiadły. Patrzcie, latają tutaj ładnie. No ładnie, gołąbki przyleciały. Praktycznie od razu siadają. Jeszcze czy są wszystkie, tylko pytanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Chyba jednego brakuje. Ale nie jestem pewien. Czekajcie. Osiem jest, kurde, którego by tu nie było. A, nie ma kolorowej samicy. No to sprawa wygląda tak, że brakuje jednego gołąbka, tak to wszystkie są. Brakuje z tamtego roku samiczki jednej. Ale ona przyleci na sto procent, tylko nie wiem, dlaczego ona się gdzieś zawieruszyła. Nie wiem, czy ją jastrząb nie pogonił. Bo ona powinna przylecieć pierwsza, tak szczerze mówiąc. No ale dobra, gołąbki są. Jeżeli się film spodobał, chcecie kolejne filmy z treningów, oczywiście subskrybować, lajkować, komentować. I to wszystko. Do następnego. Muszę im otworzyć, bo zapomniałem otworzyć. Dobra, strzałeczka do następnego.